Bo się bawię z 11.
Ty w jakiej drużynie grasz?
No, tej niebieskiej.
A, i kozioł też? A jak ten z Rancza?
Tak.
Mój?
Przypomnę, ale wynik to 9-0 dla Kozłów. Kick. Jeszcze złapał piłkę, pięknie, biegnie tam. Wywinął się, tańczy znów na boisku, biegnie zewnętrzną stroną. Lewą idzie tam blok. A i jeszcze tam skoczył szczupakiem do przodu na 30 yardzie pola przeciwnika. Zatrzymany, widzę, że jakieś flagi. Nie wiadomo, co to tam się stało. I kto przewinił, zaraz się okaże. Dopuścimy do głosu sędziów.
Klęczą za karę, mają groch tam na dole? No, to za karę, tak klęczą na dole? Czy modlitwę odprawiają? Jak to jest?
Zmęczeni jest.
A, myślałem, że taka...
Czekamy za decyzją.
Bo boisko zaczyna się od tamtej linii, tak? Nie od tej.
No, no. Nie, nie, od tamtej. Są takie obrysy, to padało i trochę to zmywało.
Od tamtej.
I tu masz co 5 yardów masz tą linię, nie?
No, no. To wiem, bo to
Karę za to. Tam się kary znoszą.
Sędzia teraz nieźle karny musi. Raz 35 lat.
Okej, podczas akcji były dwa przewinienia. Pierwsze podczas biegu, blok w plecy, 10 yardów kary. My popełniliśmy ten błąd. Drugim przewinieniem po stronie Steelers już po zakończeniu akcji było niesportowe zachowanie. 15 yardów kary. Tutaj piłka dla nas, 5 yardów do przodu. Kary się zniosły, 5 yardów my się przesunęliśmy w przód i w ataku. Minuta do końca spotkania. Długie podanie. Bartosz Trawiński!
Nie udało. Nie udało się?
Prawie, prawie, prawie się udało. Bartosz, popraw się w kolejnym.
No nie udało się. Nie udało się.
Powinien był to złapać, ale wiadomo, piłka jest dzisiaj śliska, nie jest to takie proste. Na pewno następny raz zmotywuje się.
Druga próba, 10 do przejścia, szybki pas, lecisz, lecisz kurwa, jedziesz! Pięknie, okej. Zrobione 15 yardów, piękna, piękna akcja Kuby Kłoskowskiego i rozgrywającego, szybkie podanie tutaj na sekundy do końca spotkania. Przypomnę, że po akcjach rzutowych czas jest zatrzymywany, także bardzo dobrze tutaj dobiera tę akcję, żeby zatrzymywać czas. Staramy się jeszcze tutaj zdobyć punkty. Let's go offense, let's go!
Dawaj, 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 dawaj.
Pięknie, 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 Bożki! Powalony, powalony! Szybki time out!
No tak jakby można powiedzieć.
Nie no, ja tam widzisz, to drugą stronę widziałem, bo to...
Okej, wszystko sędziowie słyszeli na pewno. Jest nerwowo. Ponieważ był bieg, bierzemy timeout, żeby zatrzymać zegar.
11 na 11.
Bo jeszcze tak dużo wydaje.
To generalnie
Ostatni timeout wykorzystany w tej połowie.
poza zasadą tata.
Zobaczymy, jak tutaj się potoczą.
Zasada do 22 minut za piłkę to sama.
No powiem tak, jako kibic, no musimy przyłożyć, nie ma innego wyjścia.
To wiesz, okrągłą piłkę to jeszcze dam radę zrozumieć, ale jajowata to już nie bardzo. No i dobrze. A myślałem, że kurdupel będzie.
Wiesz co,
Wybieramy właśnie zagrywkę,
bo dzisiaj ten jest 30, wiesz, znajomy Marta coś tam jeszcze trzeba pomóc.
którą spróbujemy zaskoczyć przeciwnika. Trzeba zdobyć punkty, trzeba.
I wiesz, nawet
Jesteśmy tak blisko, końcówka spotkania.
Pozdrów ją od taty i Janinę.
dobrze, no wiesz, która, no.
9-0 to nie jest duża przewaga. Jednak jeżeli dołożymy, to trochę będzie bezpieczniejsza sytuacja na drugą połowę.
Murku to może tutaj. Tam
No.
Oni zdobyli?
O, jedź, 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 jedź. Łap!
Flaga!
No właśnie nie wiadomo, bo jakiś tam przewinienie.
Chwileczkę.
To nie wiem za co. Ale może być tak, że gdzieś coś tam coś źle zrobił i...
Zdobyli!
No.
Przepraszam, wynik jest 9-6. Touchdown Kozły. 15-6 w tej chwili.
Ostatnią dwójeczkę.
Podwyższać albo za jednym zdjęciem, albo tak zwaną
Co? No my.
point conversion, czyli akcję normalnie z gry.
Super. Czyli akcja z gry udana, zdobywa
A, to jest tak.
17-6. 17-6 dla Kozłów.
Jest czysto pięknie, to jest jeden punkt, a jak jest przez akcję biegową, czyli
I jest różnica, bo na dolnej jest inaczej i na górnej, tak? Jak kopnie przez tę poprzeczkę do góry.
No, jak kopnie, to jest tylko jeden punkt.
A jak przez tę poprzeczkę przeleci? A przyłożenie?
No to jeden punkt. To jest przedtem, to jest poprzednia ta.
No, ale przyłożenie, mówię, to jest też za jeden punkt?
Później ci wyżej.
Jak przyłoży piłkę na linii?
No to jest nie, za ten, za ten.
A, no właśnie.
Okej.
A to przyłożenie jest najtrudniejsze.
Tak.
Tutaj chciałbym wymienić sponsorów drużyny Kozłów. Są to Okna Rio, Kombinat Reklamy, firma Centermed, firma Candeo, Tempus Telecom, Brugo Spedition, Drukma oraz Urząd Miasta Poznania. Bardzo fajnie, że coraz więcej firm stara się angażować tutaj
No i Jakub bilet.
sponsoring Kozłów. Przypomnę, że jako drużyna z top ligi mamy najmniejszy budżet, jeżeli chodzi o pozostałe zespoły, które grają w tej klasie rozgrywkowej. Również tak było w ubiegłym sezonie. Także bardzo fajnie, że coraz więcej firm chce się angażować. Jeżeli są tutaj z Państwa jakieś osoby, które chciałyby też jakoś wspomóc klub, to zapraszam tutaj do władz zespołu po meczu porozmawiać. Każda pomoc się przyda.
O, ma tam.
Jak wygram Totka, sprawdzę kupon to.
Przypomnę, wśród tych firm, które sponsorują drużynę Kozłów są Brugo Spedition, Drukma, Templus Telecom, Candeo, firma Centermed, Okna Rio, Kombinat Reklam. Okej. I mamy kolejny kick-off po zdobyciu punktów.
Nie.
Kopać będzie Patryk Barczak.
Minuta, a od nich odkłada minuta.
No tu jest, nie.
Mocno, mocno panowie w strefach! Mocno trzymaj stronę! Aj!
Okej, wielkie brawa za ten return dla drużyny Steelers. Bardzo ładna akcja podwrotna.
To zaraz będzie koniec tego meczu teraz, czy to jest pierwsza połowa?
Połowy pierwszej.
Aha.
Panie sędzio, jaki czas?
Ile trwa pierwsza połowa?
16 sekund do końca.
Co, co?
Tutaj drużyna Steelers w posiadaniu piłki mają pierwszą próbę. 10 do przejścia, a około 60, by zdobyć punkty. Podejrzewam, że będą próbować tutaj akcję rzutową. Dlatego musimy być czujni na te dalekie rzuty. Dobrze. Piłka, znaczy niedobrze dla drużyny Steelers. Incomplete pass. Jednakże plusem jest to, że nie tracą czasu i zdążą rozegrać kolejną akcję w ataku. Szybko podchodzą tutaj do linii. Nasza obrona musi być tutaj czujna, żeby nie dostać punktów do szatni.
No tak. Do dupy mi.
Szczególnie te długie pasy musimy pilnować i zwrócić uwagę na te strefy.
Za chwilę ściszę.
Nie wiem, to dzisiaj parasol nawet.
Widzę, no ładnie.
No, bo nie mam żadnego, mówię, a pogoda taka, zapowiadali, że może padać, mówię, to na mecz to nie mogę chodzić.
Pas. O, incomplete pass, znowu piłka poza boiskiem. 5 sekund do końca. Może jeszcze uda im się szybko rozegrać jedną próbę.
Michał! Bateria! No nie, ale za chwilę siądzie!
Nie masz kabla, żeby pod auto podłączyć?
No właśnie to jest takie głupie, że nie można tak robić, że podczas
A ja mam taką kamerę w domu, wiesz, fajną, ale jakiś chłopiec obiecał mi baterię kiedyś załatwić, chyba ze 6 lat temu. I nie wiem, coś się stało z nim, czy co, bo nie widzę tej baterii.
Dobrze, ostatnia akcja meczu prawdopodobnie.
Dał obietnicę, scyduję na Karola chyba. To będzie...
Aj.
No ja się nie doczekam tej baterii, nie?
Dalek S. Incomplete.
Dalej niech przerwę widziałem, bo się sikać.
Przerwa, a potem jeszcze następna połowa, inaczej to po ile są połowy, po ile czasu?
Koniec połowy. 17-6 póki co.
No jest...
Tutaj do Państwa mam jeszcze komunikat.
4.
4 kwarty po 10, nie pamiętam, 10 albo 15.
Na pewno na biletach, które